Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj obejrzymy sobie całe statko, także i moje wczorajsze nabytki, czyli silki, kochiny te, które były. Do nich planuję dokupić kurkę. Tutaj są kury, nioski i kogutki, te, które były w tym jednym kurniku. Tutaj są moje drugie nabytki, które zostały zakupione też wczoraj, to czubatki. No i tutaj są kaczki, kury starsze, perliczki, a także z kaczek młodych to już mam kolejny wyląg. Mają około paru dni. Teraz sobie przejdziemy do kurnika. Kurka, wyjdź stąd. Byłaś, to nie jest twój kurnik. Tutaj znajduje się mamusia tylko z jednym kurczaczkiem, bo tylko tyle się jej wylęgło. Tu jest mamusia z sześcioma kurczakami. To są takie jakby yy, zwykłe nioski i te małe liliputki, karzełki polskie, ale to są czyste lub takie miksy. I przejdziemy sobie tam za tą siatką do też mojego wylęgu. To jest kurka Brahmy olbrzymiej. Bardzo ładna, taka jak siwa lawendowa taka. Do niej też planuję dokupić yy, kogutka. I w tym tygodniu przyjdą też, yy, tam już naszykowałem yy, skrzynkę kurce od kochinków, bo kogutek zaczął już ją deptać. Więc już niedługo powinna za, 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 zaczęłaby się nieść. I w tym tygodniu przyjdą yy, kolejne nabytki związane z kaczkami ozdobnymi, ale to dopiero w tym odcinku, kiedy one przyjdą. I tak samo planuję robić im miejsce. Z tatą będę im robił taką budkę, żeby miały swoje miejsce. Więc to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. A jeszcze się przejdziemy do tych... O, tutaj są te kurczaczki. O, i tutaj są na ogrodzie, na trawie kaczki.
I te kaczki mam zamiar sprzedać, więc jeżeli ktoś by był chętny, to zapraszam na wiadomość, możecie napisać na YouTube, na YouTube w komentarzu pod tym filmikiem. Ja się na pewno do Was odezwę. To tyle by było w tym odcinku. Jak coś, to tych sztuk jest dwadzieścia. Są to y, brązowe, takie jak tutaj widzicie, białe, jarzębiate, niebieskie, takie pstrokate. Także czarne tam też jest. Także jeżeli by ktoś był chętny, to zapraszam. Więc do następnego filmiku. Cześć.